Oto jedna z dwóch najcenniejszych próbnych monet mosiężnych z okresu PRL. Jest to charakterystyczna jedna z dwóch prób, czyli właśnie mamy jagody i rybaka, uzupełniających mosiężne próby z lat 1949-1957. Jest ona wyjątkowa na ich tle, gdyż w przeciwieństwie do tamtych, bitych właśnie w tych dwóch rocznikach prób, tutaj dla przykładu wyjmę 50-groszówkę z naszej aukcji, ma ona nie napis wklęsły, jak tu widzimy, a napis wypukły. Powstały na stemplu monety, a nie dobity później, w momencie, gdy już moneta była wybita. I właśnie tylko rybak i jagody nie zostały oznaczone wklęsłym napisem, a został on umieszczony na stemplu. Nakład 100 zł, tutaj bardzo ładny stan zachowania. Menniczy w patynie. Polecamy.